Obrazek numer trzy z wczorajszych zajęć. To są, zobaczcie, takie stopy, tak? Jest prawa, lewa noga, czyli męska i żeńska strona naszego ciała. Te nogi są żółte, one są takie złote, tak? Czyli pełne energii. I znowu zobaczcie, wokół pojawia się kolor zielony, taki healing, leczenie, takie sprowadzanie do balansu, do równowagi, ale jest też tutaj sporo koloru niebieskiego. To było, słuchajcie, malowane palcami. Jeżeli chodzi o malarstwo intuicyjne, to tutaj nie trzeba żadnych, zobaczcie, umiejętności malarskich. Tak jak ta osoba potrafiła narysować dwie stopy, dwie nogi, to takie namalowała, pokolorowała. I co tutaj tak naprawdę się dzieje, jeżeli chodzi o symbolikę? Bo ja specjalizuję się w odczytywaniu symboli z rysunków. Nawet jeżeli masz swój rysunek schowany do szuflady, możesz zrobić zdjęcie, wysłać go do mnie, a ja zrobię interpretację symboliki, która się na nim znajduje. I co tutaj, o czym nam tutaj mówi to, co tu widzimy? Więc obie nogi stojące, one są takie troszkę, słuchajcie, zapuchnięte. Nie widać tutaj tych kostek, tak? Takie troszkę jakby tu był, byłby stan zapalny, te pięty są razem, stopy są tutaj palce osobno. Osoba stoi na obu nogach. Tutaj historia była taka, że ta osoba faktycznie miała zapalenie ścięgien, zapalenie ścięgien Achillesa. Przechodziła takie męki fizyczne, no bo zapalenie ścięgna Achillesa to jest ból. Co się z tym wiąże? No dyskomfort, sztywność, źle jest chodzić, nie można pracować. O co tu chodziło? Więc jeżeli ta osoba siebie skrytykowała, że to, co robiła w czasie powiedzmy jakichś dwóch tygodni do tyłu, skrytykowała sama siebie, że miała jakiś cel, a ten cel nie udał jej się, nie udało jej się z, zrealizować, to wtedy bardzo często to możemy zaczerpnąć z totalnej biologii czy z Recall Healing, powstaje stan zapalny Achillesów, czyli nie możemy pójść do przodu. Czyli zobaczcie, takie samo skrytykowanie się, bycie bardzo krytycznym wobec siebie może doprowadzić do tego, że w ciele powstaje stan zapalny. Jest to, słuchajcie, nowa wiedza. Nie każdy o tym słyszał, nie każdy słyszał o totalnej biologii, o Recall Healing, że są takie emocje i uczucia, które jeżeli nie przerobimy, nie wyciągniemy je na zewnątrz, nie porozmawiamy o nich, jaka jest przyczyna i co się zadziało emocjonalnego, no to nasze ciało odchorowuje. Tak samo się dzieje z przeziębieniem. Dlaczego ktoś na przykład jest upał czterdzieści stopni i nagle ma zapalenie gardła albo ma katar, tak? Katar to są takie niewypłakane łzy, a ból gardła, no to, że coś zostało niewyrażone, tak? Jakieś emocje, albo powiedziałem komuś prawdę, I teraz mam poczucie winy, że ta osoba zna prawdę. I bardzo często w ciągu siedmiu, dziesięciu, czternastu dni pojawia się ból gardła, zapalenie gardła, mogą być migdałki, a tutaj właśnie było zapalenie ścięgna Achillesa. Ta osoba po malowaniu powiedziała, że właśnie się z tym boryka, sztywność, ból ścięgien, czyli nie może zrobić takiego kroku do przodu i sama siebie zablokowała. I dzięki takim rysunkom, ponieważ te nogi są złote, przepłynęła energia, ten zator się od, odblokował. Tutaj mamy dodatkowo zielony, zielony kolor, który jest takim kolorem y, leczącym, takim healingiem. To wszystko się dzieje, słuchajcie, w sferze mentalnej oczywiście. Y, To są nasze takie emocje, uczucia, które przemalowujemy na kartce i po zakończeniu pracy właśnie w ten sposób odbywa się interpretacja. Ja bardzo dobrze czytam takie symbole i każdej osobie taki rysunek interpretuję.